Pełna zgoda, każda seria się kiedyś kończy. Szkoda, szkoda, że, że może teraz, ale, ale mam nadzieję, że też to taki trochę zimniejszy prysznic dla nas będzie przed tym playoffem. Fajnie, że Gdańsk nam postawił cięższe warunki. Myślę, że, że troszeczkę falowaliśmy dzisiaj, tak mi się wydaje. Początek bardzo fajny z naszej strony, naskoczyliśmy na Gdańszczan, potem drugi set dużo gorszy w naszym wykonaniu, potem w trzecim, czwartym wróciliśmy, wracaliśmy i wróciliśmy do swojej gry. No i tiebreak do dwunastu, nie, do ilu był tiebreaczek?
Do dwunastu.
Do dwunastu, dobrze patrzę. Myślę, że wyrównany, zaważyły kilka prostych błędów, myślę, po naszej stronie, ale generalnie powiedziałbym poza drugim i trzecim setem całkiem niezły mecz w naszym wykonaniu. Um, głowami już troszeczkę, no nie ma co ukrywać, jesteśmy przy tym playoffie i, e, i teraz jakby pełna moc, e, te obciążenia są dużo mniejsze, wyświeżamy się i mam nadzieję, że na, na playoffy przyjdzie forma fizyczna jak najlepsza. Zobaczymy, no Zaksa u siebie jest bardzo mocnym zespołem, ale my, my się nie boimy tutaj tej rywalizacji. Oby w zdrowiu wszyscy dotrwali, że tak powiem, do, do tego playoffu i, i niech wygra lepszy, będziemy się bić. Szkoda, że w takie terminy niestety, ale no, nie mamy na to teraz wpływu, także spróbujemy, spróbujemy zagrać naszą najlepszą siatkówkę i myślę, że, że będą ciekawe, ciekawe mecze. To znaczy Zaksa to jest uznana marka, to nie jest tak, że to jest jakiś pierwszy czy drugi, drugi sezon w takim wykonaniu, więc wiemy, czego się spodziewać po nich. Są to klasowi gracze, bardzo dobrze zgrani ze sobą, grający długo razem. Na pewno na wideo jeszcze poznamy ich te mocne strony, przypomnijmy sobie te mocne strony, poznamy te słabsze mankamenty i będziemy się starać je wykorzystywać.